Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, witajcie w Squash Radiu. 22 odcinek podcastu strony 7 dni dookoła kortu właśnie się rozpoczął. Przy mikrofonie Adrian Fulneczek. Tym razem o Mistrzostwach Świata Kobiet, które trwają właśnie w Egipcie, o turnieju kategorii A w Legionowie, który zakończył się w poprzedni weekend i bardziej osobista historia o tym, jak to Polacy uczyli Anglików grać w squasha. Zacznę od tego ostatniego. Miałem okazję i przyjemność uczestniczyć w kampie squasha, czterodniowym kampie squasha zorganizowanym we Wrocławiu dla szkoły z Londynu Trinity School. Do stolicy Dolnego Śląska przyjechało 12 nastolatków, 13-14-letnich chłopców, którzy chcieli uczyć się u nas squasha. Nietypowa sytuacja, nietypowa historia, ale dzielę się nią też dlatego, żeby pokazać, jak status Polski w squashowym świecie urósł w ostatnich latach. Oczywiście we Wrocławiu stoi największy klub squasha na świecie, co przyciąga samo w sobie, ale sami opiekunowie tej grupy z Londynu przyznali nam na końcu, że przed wyjazdem rodzice uczniów pytali nauczycieli, czemu właściwie jadą do Polski uczyć się tego squasha, czy poprawiać swoje squashowe umiejętności. I szczerze mówiąc, ci nauczyciele wtedy też nie potrafili na te pytania odpowiedzieć, ale po kampie byli na tyle mili, że zapewnili nas, że teraz już w pełni to rozumieją, byli bardzo zadowoleni z całej infrastruktury, no i oczywiście zaangażowania i poziomu trenerów. A kampa pod przewodnictwem Jarka Terleckiego współprowadziłem jeszcze ja i Grzegorz Przybysz. Myślę, że my wszyscy w polskim squashu i pewnie też w innych krajach mamy taką wizję, że w Anglii każdy zaczepiony na ulicy człowiek gra w squasha, ewentualnie grał kiedyś w squasha, wie, co się dzieje w tym sporcie, interesuje się nim, no i na pewno po prostu z racji genów jego dzieci będą grały w squasha lepiej niż polscy juniorzy. No cóż, bardzo szybko okazało się, że taki sposób myślenia jest dosyć daleki od prawdy. Zabawnie było już w pierwszy dzień, w pierwszych momentach, kiedy się poznaliśmy, kiedy opiekunowie tej grupy pytali nas, jakie państwa są na świecie w ogóle dobre w squasha. <laughs> I my musieliśmy ich poinformować, że no właśnie ich państwo jest taką jedną z wiodących sił. Tutaj mała uwaga, ci opiekunowie nie byli trenerami czy nawet nauczycielami squasha dla tych dzieciaków. Oni uczyli geografii, więc byli całkiem dobrze poinformowani o sytuacji na świecie, potrafiliby wskazać na mapie miejsce, w którym się znajdują, natomiast mimo że sami w squasha grywali, ich wiedza o tej dyscyplinie, o jej gwiazdach nie była szczególnie duża. No więc już to pierwsze tłumaczenie gościom z Anglii, że to właśnie ich państwo jest w tym squashu całkiem dobre, oczywiście za Egiptem. Tutaj, kiedy wkrada się pytanie o to, skąd ten Egipt, czemu oni są dobrzy, trzeba nawigować delikatnie wokół tematu kolonializmu i postkolonializmu. Ale nauczyciele geografii rzeczywiście zrozumieli, że dawne angielskie wpływy i pozostawienie tam pewnych tradycji musiało wpłynąć na rozwój tego państwa, Egiptu, właśnie w squashu. Jeśli chodzi o samych uczniów, 13-14-latków, no to oni na dźwięk takich nazwisk jak Willstrop czy Gautier El Shorbagy uśmiechali się szeroko i rzeczywiście zdaje się, że wiedzieli, kim ci ludzie są. Jeśli chodzi o ich squasha, no to nie było z tym najgorzej. Oni grywają między 2 do 4 razy w tygodniu. Mogą to robić w swojej szkole, mają tam taką drużynę, reprezentację zresztą, co mi zawsze kojarzy się z angielskimi szkołami i też organizując kilka lat temu turniej międzyszkolny w Londynie, próbując tam sprzedać pewien polski system do obsługi turniejów, no to właśnie te jednolite uniformy również podczas zajęć sportowych i w takich podobnych koszulkach i spodenkach też we Wrocławiu ci uczniowie cały czas występowali. Poziom mieli niezły, ale że był to kamp czterodniowy, w którym praktycznie każdego dnia mieliśmy 3 lub więcej godzin zajęć, maksymalnie po 4,5 godziny w dwóch dniach, rozbite na dwa bloki, no to oni mówili, że zazwyczaj u nich te zajęcia squashowe polegają na graniu meczów i później dużej ilości feedbacku do samej gry, do podejmowanych decyzji, do tego, co można było robić lepiej. My tutaj we Wrocławiu rozbiliśmy to na dosyć małe szczegóły według takich 5 podstawowych zasad squasha. Na pewno widać w tym wszystkim było ręka Jana Thomasa, od którego Jarek Terlecki uczył się wiele w Millfield. W ramach tego obozu szkoleniowego mieliśmy też okazję skonfrontować naszych wrocławskich juniorów z zawodnikami z Anglii. Gościnnie pojawili się tam też juniorzy z Bolesławca. No i to też było fajne doświadczenie. Oni właściwie poza kilkoma wyjątkami byli starsi akurat od tej grupy juniorów, więc w większości tam przeważali i wygrywali rzeczywiście. Natomiast jak ktoś słusznie zauważył, jakieś 5-10 lat temu, taka możliwość, żeby pograć sobie z tymi stereotypowymi Anglikami, no to była dla polskich graczy squasha takim odległym, trudnym do zrealizowania marzeniem, szczególnie żeby robić to w Polsce. No a tutaj taka świetna okazja była i muszę przyznać, że ta integracja udała się świetnie I że squash jest po prostu takim uniwersalnym językiem i nawet ci młodsi juniorzy, którzy władają jakimś tam podstawowym angielskim, bez problemu dogadywają się ze swoimi kolegami z angielskiej stolicy. Skoro o języku mowa, to jeszcze takie jedno spostrzeżenie. Moim zdaniem squasha rozumieć i uczyć powinno się właśnie po angielsku, nawet w Polsce. Tam ilość określeń dużo głębiej oddających, nawet nieskomplikowany, ale jednak sens jakichś zagrań czy jakichś konceptów jest po prostu dużo większy niż w ich polskich odpowiednikach. Takie przynajmniej właściwie od zawsze, od kiedy zacząłem się squashem interesować, miałem odczucia, no i po tym kampie zostałem tylko w nich jeszcze mocniej utwierdzony. Okej, to chyba tyle, jeśli chodzi o to polsko-angielskie spotkanie. Mam nadzieję, że z tej opowieści wyciągniecie przede wszystkim to, że możemy jako polska społeczność squashowa, szczególnie trenerska, zawodnicza i juniorska, możemy całkowicie bez kompleksów podchodzić do spotkań z krajem, który uważamy za ojczyznę squasha. Może coraz odważniej próbujmy myśleć o pomyśle przeniesienia tej ojczyzny na polskie ziemię. Do tego oczywiście jeszcze trochę nam brakuje, ale sama wizja Polaków nauczających inne kraje, w tym właśnie Anglików, tego jak grać w squasha, jest taka krzepiąca i chyba dosyć nowa, jeśli chodzi o osiągalne cele na najbliższe lata. A skoro mowa o celach, o trudnych do osiągnięcia wynikach, ten na pewno będzie bardzo trudny do powtórzenia dla mężczyzn. Otóż w Legionowie podczas turnieju kategorii A panie, kobiety, damy squashowe pokazały, jak powinna zachowywać się najwyższa kasta tego sportu, a więc zawodnicy i zawodniczki występujący w turniejach kategorii A. No krótko mówiąc, nie było ani jednego walkowera w całym turnieju kategorii A damskim. W turnieju kategorii Open było ich dużo, ale właściwie moglibyśmy powiedzieć, że tyle co zawsze, bo jest tak po prostu często i niewiele się z tym dzieje. Ja nawet wrzucając post na temat tej 100% skuteczności kobiet, dorzuciłem pytanie, czy polski squash ma zamiar w jakikolwiek sposób egzekwować zasadę o konieczności dogrania, zagrania wszystkich meczów w danym turnieju, w którym się bierze udział. To zresztą przecież nie dotyczy tylko turniejów kategorii A. Tam jeszcze sugerowałem, że ta zasada w Szczególnie w tym sezonie brzmiała bardzo groźnie, bo przecież są nawet kary i kary pieniężne, które za niedopełnienie tego obowiązku miały na zawodników spadać. No, na razie o tych karach nic jeszcze nie słychać, nikomu punkt z rankingu nie spadł, a walkowerów jak było sporo, tak jest. Nie jest to chyba nawet pierwszy raz, kiedy w ostatniej rundzie głównej drabinki turnieju kategorii A 50% spotkań zostaje rozstrzygnięte walkowerem. Połowa, 50%. Na 16 meczów rozgrywane jest tylko 8. Jeden z kilku w roku. Najbardziej prestiżowy turniej. No, niech polski squash coś z tym zrobi. Albo niech nic z tym nie robi i niech już tak będzie na zawsze. Już i tak wszyscy się do tego przyzwyczaili. Ja w tym podcaście też mówiłem, czytając ten nowy regulamin i te kary, że no bardzo fajne są te kary, bardzo straszne są te straszaki, ale jeśli organizator turnieju nie będzie chciał wypełniać odpowiednich druczków przy wysyłaniu wyników, no to nic się z tymi karami nie będzie działo. Nikomu nic się złego nie stanie, a prawdopodobnie nawet jeśli te walkowery są wpisywane, no to potem działa to na zasadzie telefonu do takiego zawodnika. Czemu nie dokończyłeś wszystkich swoich spotkań? I wtedy zawodnik wymyśla jakąś sprawdzoną, kontuzjową historię. No i tyle. I postępowanie jest zakończone. Oczywiście tutaj wszyscy, którym naprawdę coś się stało innego niż to, że mieli imprezę rodzinną dzień później, albo po prostu im się nie chciało, albo te punkty ich nie satysfakcjonowały. Tu oczywiście rozumiemy, nie ma sensu grać z kontuzją, szczególnie jeśli nie ma takiej możliwości. Natomiast co do innych walkowerów, to jest wasz wybór. Nie każdemu musi się chcieć, nie każdy musi to traktować jak sprawę honorową i ważną wizerunkowo no, dla całej dyscypliny, dla innych zawodników. Tomasz Abramowski też pod tym postem pisał, że no, to jest nawet kwestia poszanowania przeciwnika. No więc tego poszanowania czasami, delikatnie mówiąc, w turnieju Open brakuje, ale celebrujmy to, że nie brakowało go w turnieju damskim. Dziewczyny rozegrały wszystkie swoje mecze i brawo dla nich. Panowie powinni się uczyć. Dlatego zaczniemy też od turnieju damskiego. Tam przełamanie passy Magda Kamińska wygrała z Natalią Ryfą i to 3-0. Nie było to jakieś łatwe 3-0. Właściwie w każdym secie prowadziła, budowała przewagę, a Ryfa później prawie, prawie ją doganiała. Nie wiadomo, czy by to był taki jednorazowy wypadek. W każdym razie w końcówce zeszłego sezonu wydawało się już, że Natalia odjechała kilka przystanków dalej od Magdy. To tylko lepiej dla ciekawości dalszej rywalizacji w tym sezonie. Będziemy oczywiście Z zapartym tchem przyglądać się ich pojedynkom. Jedyny problem jest taki, że one przynajmniej na razie mogą zdarzać się już w półfinałach, tak jak to miało miejsce w Legionowie. Dlatego Natalia była ostatecznie, cudzysłów, cudzysłów, tylko trzecia. Wygrała w meczu o trzecie miejsce z Kingą Szymaniak. Druga była Dominika Witkowska, która w półfinale z Kingą Szymaniak właśnie wygrała. No i historia pojedynków tej dwójki jest ostatnio, no jest właściwie cały czas tak samo ciekawa i ostatnio nadal pechowa dla Kingi, która w Legionowie ponownie miała piłkę meczową. W turnieju kategorii A miesiąc temu miała nawet chyba więcej niż jedną piłkę meczową z Dominiką. No i w Legionowie sytuacja się powtórzyła. Szymaniak prowadziła 10-8 i 2-1 w setach, ale potem 3 punkty z rzędu zdobyła Witkowska i wygrała tego seta ostatecznie. Kilka wymian później 13-11 i w ostatnim secie 11-7. Kolejna pięciosetówka tej dwójki. No, Dominika Witkowska, jak już mówiłem przy okazji poprzedniego turnieju kategorii A, po prostu nie chce odpuścić. I to jest bardzo fajne, duży szacunek za to dla tej zawodniczki. Ewidentnie nie odpuszcza też Piedro Schwertman, który wystąpił w kolejnym polskim turnieju A. Ponownie go wygrał, tym razem w finale, po całkiem wyrównanym meczu z Piotrem Hemerlingiem. Hemerlingiem, który do tego finału awansował dzięki zwycięstwu z Adamem Pełczyńskim. Schwertman w niedzielę rano odpoczywał sobie, bo w półfinale dostał walkowera od Michała Kotry. Z tego samego powodu nie został rozegrany też mecz o trzecie miejsce, w którym bez konieczności wychodzenia na kort brązowy medal zdobył Adam Pełczyński. Bardzo ciekawie było też w ćwierćfinałach w dolnej połówce drabinki mecz Adrian Marszał, Adam Pełczyński, pięciosetówka, spotkanie, które trwało 72 minuty, no i lwią część tego czasu stanowił pierwszy set, który trwał 33 minuty i 40 sekund. Zakończył się wynikiem 17-15 dla Marszała, ale kosztował go bardzo dużo energii, bo kolejnego seta przegrał już w 4 minuty. Ale wracając jeszcze do tego długiego, długiego seta, w nim Marszał prowadził 6-0. Tak jak mówię, wszystko zakończyło się wynikiem 17-15. Było sporo decyzji, dużo dyskusji, mało no-letów lub stroke'ów, bardzo dużo powtórzeń akcji, było wycieranie podłogi, była też krótka, ale jednak przerwa z powodu krwawiącego kolana Pełczyńskiego. No i to wszystko złożyło się na ten wynik. Nie wiem, czy to był najdłuższy pojedynczy set w historii polskiego squasha, ale na pewno gdzieś tam w czołówce ta batalia Pełczyński-Marszał będzie się plasowała. No i też w tej części drabinki Hemerling pokonał Przemka Atrasa. Miesiąc temu było odwrotnie, no tutaj też Przemek Atras, mimo że młodszy od Dominiki Witkowskiej, to on też jest aktualnie takim najważniejszym i najbardziej znanym, najbardziej aktywnym przedstawicielem tego starszego pokolenia w naszym squashu. No przecież jest już mastersem. Tym razem musiał uznać wyższość niższego od siebie Piotra Hemerlinga. Było w tym meczu kilka zabawnych i trochę nietypowych sytuacji. Filmiki wycięte z meczów z Legionowa znajdziecie na Facebooku 7 dni dookoła kortu, polecam. No przede wszystkim akcja z meczu Pełczyński-Hemerling, gdzie Pełczyński bronił się. No podając dalej ten filmik na swoją ścianę, Pełczu pisał, że mniej więcej tak próbuje aktualnie ratować swoją sytuację na studiach, czyli musi mieć tam sporo do ratowania w wielu miejscach i bardzo szybko między tymi miejscami biegać. Polecam filmik Facebook 7 dni dookoła kortu, wszystkie tam znajdziecie. Doskonały turniej zaliczył też Michał Jachimowicz, który uplasował się ostatecznie na szóstym miejscu, przegrał z Przemkiem Atrasem mecz o piąte miejsce 3-1, ale wcześniej pokonał Konrada Tymę 3-0, pokonał Stanisława Ruska 3-2 i jeszcze wcześniej pokonał Mateusza Osojce 3-2, więc miał sporo, sporo grania, no i jeszcze pomiędzy tym wszystkim mecz z Piedro Schwertmanem, gdzie no w dwóch setach nie zdobył ani jednego punktu, ale to akurat z Holendrem mogło przytrafić się każdemu. Tak czy inaczej Jachimowicz bardzo wysoko i ciekawe, jak będzie radził sobie w dalszej części sezonu. Zanim zakończę temat Legionowa, chciałbym tylko powiedzieć, w związku z tym, że kilkukrotnie w tym podcaście mówiłem, że wybór Legionowa nie podoba mi się trochę ze względu na to, że tam słabo są opanowane kwestie medialne, mediowe. No to w tym roku mogę pochwalić Spektrum Sportu, że była całkiem fajna transmisja, akurat jeśli nikt jej nie zasłaniał, ale działała, leciała sobie cały czas, nie zrywała się. Poza tym na swoim Instagramie byli też aktywni, dodawali zdjęcia, więc postęp w tym zakresie i tutaj, skoro wcześniej narzekałem, że tego nie było, no to jeśli te rzeczy się dzieją, to oby było jeszcze lepiej. Jeśli chodzi o to, jak bardzo można medialnie rozdmuchać imprezę, no to pewnie wszyscy przekonujemy się o tym od kilku dni, dokładnie od dwóch, No bo wystartowały Mistrzostwa Świata Kobiet i przy okazji turniej PSA mężczyzn. Tam mężczyźni nie grają o Mistrzostwo Świata, mężczyźni o Mistrzostwo Świata zagrają w przyszłym miesiącu w Katarze, przypominam. Tak czy inaczej, squash przy piramidach, squash u podnóża piramid będzie na pewno wielkim, świetnym wydarzeniem. Mówię, że będzie, bo kiedy nagrywam te słowa, jeszcze żadne mecze przed piramidami tegoroczne się nie odbyły, ale no, tam jest bardzo zgrany i zaprawiony w bojach zespół, który organizował już kilka takich dużych imprez, między innymi turnieje w El Gounie, więc no, wierzę, że to będzie prawdziwe święto, święto squasha i święto dla Egipcjan oczywiście, no bo to ich zawodniczki są zdecydowanymi faworytkami całego turnieju. Też jeszcze dzisiaj, też może na koniec pozytywny obrazek, zdjęcie, które też dodawałem na Facebooku 7 dni, dosłownie na wieczór przed rozpoczęciem Mistrzostw Świata. Trzy najważniejsze, najgroźniejsze rywalki, najważniejsze pretendentki do tytułu, Nur El Sherbini, Ranim El Welili i Nur El Tayeb, spotkały się na przyjaznej kolacji. To jest bardzo fajne, oczywiście w mediach często próbujemy budować, w squashu może trochę rzadziej, ale w innych sportach taki obraz rywalizacji, walki, tego, że ci ludzie myślą tylko o tym, jak się pokonywać, a akurat tutaj w tym sporcie, w tej grupie ludzi jest tak, że oni często po prostu są całkiem dobrymi kolegami. Kiedy wchodzą na kort, to starają się to wyłączyć, zagrać jak najlepiej, ale rzadko zdarzają się tam jakieś złe, toksyczne uczucia. Chociaż oczywiście nie brakuje też i takich negatywnych znajomości w PSA. Ale o nich być może innym razem. Na dzisiaj to będzie już wszystko w tym podcaście. Kiedy tego słuchacie, ja wyjechałem już na kolejny kamp, o którym pewnie opowiem w przyszłym tygodniu. Znowu będzie on się trochę wiązał z angielskim nauczaniem squasha. No i też podsumujemy sobie Mistrzostwa Świata Kobiet. Mam nadzieję, że to będzie świetna impreza już od pierwszego dnia. Zapowiada się naprawdę dobrze, więc udanego tygodnia na korcie i wszędzie dookoła kortu, gdzie możecie oglądać transmisję z Egiptu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już za 7 dni.